Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Kręci, kręci, każdego dziś onieśmiela, kiedy na parkiecie w ogniu seksu się przemienia. A kręci, kręci się, ale w mojej głowie. Kiedy trzymam podejść, nie wiem, co ona odpowie. Z chwilą i do niej podchodzę, ale pewność siebie zgubiłem gdzieś po drodze. Ciśnienie rośnie, czuję to w lewej nodze. Kiedy ona patrzy na mnie, puszczam nerwów wodze.
Round start.
A siema, siema, oczarowały mnie twego ciała wdzięki. Chciałbym się pobujać z tobą w rytmie tej piosenki. Wszystkim dookoła opadły z wrażenia szczęki. Szkoda, że tylko ona powiedziała nie dzięki. Tak sam zostałem na parkiecie, myśląc, po co ja tak tam. Za uczuciem kobiety, której w ogóle nie znam. I zastanawiam się, co jeszcze w sobie mam, ile tej nocy jej dam. Posłuchaj ja. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona.
Round start.
Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Każdy dobrze o tym wie, każdy dobrze to zna. Kiedy ona jest obojętna, wkręca ci się razy dwa. Wszystko traci swoją wartość w oczach niewidzialna łza. Powiedziałem sobie, spróbuj jeszcze raz. Spojrzałem w jej piękne oczy, pytając, dlaczego tak jest. Ona mówi, że inaczej nie doceniłbyś mnie. Zbliżyłem się do niej, poczułem jej smak. Chciałbym to opisać, ale słów mi brak. I umówiłem się z nią na 9:00. O, jaka piękna ta noc. Szkoda, że zablokowali mi konto.
Round start.
Mój portfel stracił całą moc, ale nieważne man, ważne bym był z nią sam na sam. Ja na tych samych falach z nią gram. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona.
Round start.
Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci.
Round start.
Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia Kręci, kręci, każdego dziś onieśmiela. Kiedy na parkiecie w ogóle seksu się przemienia. A kręci, kręci się, ale w mojej głowie.
Round start.
Nie wiem, czy mam podejść, nie wiem, co ona odpowie. I chwilą i do niej podchodzę, ale pewność siebie zgubiłem gdzieś po drodze. Ciśnienie rośnie, czuję to w lewej nodze. Kiedy ona patrzy na mnie, puszczam nerwów wodze. A siema, siema, oczarowały mnie twojego ciała wdzięki. Chciałbym się pobujać z tobą w rytmie tej piosenki. Wszystkim dookoła opadły z wrażenia szczęki. Szkoda, że tylko ona powiedziała nie dzięki.
Planting a mine!
Tak sam stałem na parkiecie, myśląc, po co ja tak gnam.
Planting a mine!
Za uczucie kobiety, której w ogóle nie znam. I zastanawiam się, co jeszcze w sobie mam, ile tej nocy jej dam. Posłuchaj jak Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Każdy dobrze o tym wie, każdy dobrze to zna. Kiedy ona jest obojętna, wkręca ci się razy dwa. To tańczy składa, to za niewidzialna łza. Powiedziałem sobie, spróbuj jeszcze raz. Spojrzałem w jej piękne oczy, pytając, dlaczego tak jest. Ona mówi, że inaczej nie doceniłbyś mnie. Zbliżyłem się do niej, poczułem jej smak. Chciałbym to opisać, ale słów mi brak. I umówiłem się z nią na 10. O, jaka piękna ta noc. Szkoda, że zablokowali mi konto. Być może straci całą moc, ale nieważne. Ważne, bym był z nią sam na sam. Ja na tych samych falach z nią gram. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci.
Round start.
Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci.
Round start.
Kręci, kręci, każdego dziś ośmiela. Kiedy na parkiecie w ogóle seksu się przemienia. A kręci, kręci się, ale w mojej głowie. Czy mam podejść, nie wiem, co ona odpowie. I chwilą i do niej podchodzę, ale pewność siebie zgubiłem gdzieś po drodze. Ciśnienie rośnie, czuję to w lewej nodze. Kiedy ona patrzy na mnie, puszczam nerwów wodze. A siema, siema, oczarowały mnie twojego ciała wdzięki. Chciałbym się pobujać z tobą w rytmie tej piosenki. Wszystkim dookoła opadły z wrażenia szczęki.
Tylko ona powiedziała nie dzięki. Tak sam zostałem na parkiecie, myśląc, po co ja tak gnam. Za uczucie kobiety, której w ogóle nie znam. I zastanawiam się, co jeszcze w sobie mam, ile tej nocy jej dam.
Round start.
Posłuchaj ja. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Każdy dobrze o tym wie, każdy dobrze to zna. Kiedy ona jest obojętna, wkręca ci się razy dwa. Wszystko traci swoją wartość, choć jak niewidzialna łza. Powiedziałem sobie, spróbuj jeszcze raz. Spojrzałem w jej piękne oczy, pytając, dlaczego tak jest. Ona mówi, że inaczej nie doceniłbyś mnie. Zbliżyłem się do niej, poczułem jej smak. Chciałbym to opisać, ale słów mi brak. I umówiłem się z nią na 9:00. O, jaka piękna ta noc. Szkoda, że zablokowali mi konto. Mój portfel stracił całą moc. Ale nieważne, man, ważne, bym był z nią sam na sam. Na tych samych falach z nią gram. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mojej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mojej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mojej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mojej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Kręci, kręci, każdego dziś onieśmiela. Kiedy na parkiecie w publiczność się przemienia. A kręci, kręci się, ale w mojej głowie nie wiem, czy mam podejść, nie wiem, co ona odpowie. I chwilą i do niej podchodzę, ale pewność siebie zgubiłem gdzieś po drodze. Ciśnienie rośnie, czuję to w lewej nodze. Kiedy ona patrzy na mnie, puszczam nerwów wodze. A siema, siema, oczarowały mnie twojego ciała wdzięki. Chciałbym się pobujać z tobą w rytmie tej piosenki. Wszystkim dookoła opadły z wrażenia szczęki. Szkoda, że tylko ona powiedziała nie dzięki. Tak sam zostałem na parkiecie, myśląc, po co ja tak gnam. Za uczucie kobiety, której w ogóle nie znam. I zastanawiam się, co jeszcze w sobie mam, ile tej nocy jej dam. Posłuchaj ja. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mojej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mojej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do Do życia chęć. Każdy dobrze o tym wie, każdy dobrze to zna. Kiedy ona jest obojętna, wkręca ci się razy dwa. Wszystko traci swoją wartość, w oczach niewidzialna łza. Powiedziałem sobie, spróbuj jeszcze raz. Spojrzałem w jej piękne oczy, pytając, dlaczego tak jest. Ona mówi, że inaczej nie doceniłbyś mnie. Zbliżyłem się do niej, poczułem jej smak. Chciałbym to opisać, ale słów mi brak. I umówiłem się z nią na dziewiątą. O, jaka piękna ta noc. Szkoda, że zablokowali mi konto. Mój portfel stracił całą moc. Ale nieważne, man. Ważne, bym był z nią sam na sam. Ja na tych samych falach z nią.